Pobyt w szpitalu, choć konieczny dla dzieci, a szczególnie małych, nie stanowi przyjemności. Żeby wprowadzić nieco domowej, rodzinnej atmosfery, personel oddziału pediatrycznego każdego roku organizuje wizytę Mikołaja.
To są małe dzieci, które no, troszeczkę boją się z tego, co rodzice nam mówią, boją się Mikołaja, tej olbrzymiej postaci. Jeszcze może nie rozumieją tego, że ten Mikołaj przyszedł po to, żeby sprawić im przyjemność, żeby czuły się radosne, zadowolone, szczęśliwe, żeby nie kojarzyły tego szpitala tylko i wyłącznie z cierpieniem, z rozłąką, bo tutaj też czekają na dzieci przyjemności.
W tym roku atrakcje dla dzieci pomogło zorganizować również Jeleniogórskie Stowarzyszenie Młodzieży Alternatywa oraz dzieci ze świetlicy środowiskowej przy ulicy Wiejskiej.
Chcemy przychodzić tutaj do szpitala, pomagać i żeby dzieciom było lepiej, tak, żeby się lepiej czuły, tak, żeby zająć czas.
Zarówno dzieci, jak i młodzież bardzo zaangażowały się w organizację tej imprezy. Będzie przedstawienie, będzie opowieść o Mikołaju, wierszyki, gra na frażolecie.
Niektórzy, zwłaszcza najmłodsi pacjenci, trochę bali się Mikołaja, jednak rozdawane prezenty i przedstawienie, jakie dla nich przygotowano, szybko poprawiło im humor. Dla rocznego Adriana to pierwszy Mikołaj.
Wszystko dobrze. Aby był zdrowy, a wszystko jest dobrze.
Na oddziale pediatrycznym Jeleniogórskiego Szpitala przebywa 29 małych pacjentów.